Cześć! Dziś pierwszy dzień wakacji, a więc idealny moment na rozpoczęcie naszego letniego cyklu rozwojowego. Czy wiesz, że okres urlopowy, czyli Twój zaplanowany urlop, znajduje się w pierwszej dziesiątce najbardziej stresujących momentów w życiu człowieka? A czy to nie brzmi trochę jak paradoks? Chcemy odpocząć podczas urlopu, a tu okazuje się, że urlop może przysporzyć nam niepotrzebnego stresu. Dzisiaj dowiesz się, co zrobić krok po kroku, żeby Twój urlop był momentem Twojego odpoczynku, był momentem naładowania własnych baterii. Punkt pierwszy, nad którym warto się zastanowić, w jaki sposób lubisz odpoczywać, w jaki sposób Ty się regenerujesz. Czy lubisz na przykład wysokie temperatury, może leżenie na plaży i to jest sposób, w którym wiesz, że się zregenerujesz. Może dla Ciebie idealnym sposobem jest wyjście w góry, być może wysiłek fizyczny to jest coś, co powoduje, że się regenerujesz, że w ten sposób odpoczywasz w ruchu, w wysiłku. Może jest tak, że lubisz poznawać nowe kraje, nowe miejsca. To jest coś, co daje Ci odpoczynek, odcięcie się od rzeczywistości nieurlopowej. Zastanów się, ponieważ to jest pierwszy element, najważniejszy, który będzie miał duży wpływ na to, czy w ogóle odpoczniesz podczas urlopu. Jeżeli już masz pomysł na to i wiesz, co daje Ci odpoczynek, w jaki sposób relaksu, jaki sposób urlopu, zastanów się na podstawie nawet poprzednich urlopów, co takiego w trakcie urlopu powodowało stres. Może na przykład boisz się latać. Może frustruje Cię, kiedy znów spędzasz wakacje nad Bałtykiem, a jest tam dziewiętnaście stopni i pada. Jeżeli wiesz, że to są elementy, które generują bardzo, bardzo duży stres, postaraj się wybrać inną formę odpoczynku, ponieważ takie elementy będą wskazywały na to, że nie odpoczniesz podczas urlopu. Jeżeli panicznie boisz się latać, to już gwarantuję, że tydzień przed wylotem na wymarzony urlop jesteś w stresie, a ostatnich kilka dni na, podczas urlopu na pewno już stresujesz się tym, że będzie trzeba wsiąść do samolotu i nim polecieć. Z takiego urlopu nie ma regeneracji, ponieważ poziom stresu był zbyt wysoki, nawet jeśli spędziłeś, spędziłaś kilka, kilkanaście cudownych dni w danym kraju.
Trzeci element. Żyjemy w takich czasach ciągłego dostępu i przebywania z telefonem komórkowym. Zastanów się przed urlopem, czy możesz w ogóle wyłączyć telefon komórkowy podczas urlopu? Nie kontaktować się na przykład z osobami z pracy. Jeżeli nie jest to możliwe, bo być może jesteś przełożonym i masz takie poczucie, masz obowiązek bycia w kontakcie, to wybierz sobie taką jedną porę w ciągu dnia, czy w ciągu raz na dwa dni, w których będziesz się kontaktować ze skrzynką mailową, będziesz się kontaktować z pracownikami. Ogranicz tak, jak tylko jest to możliwe, korzystanie z telefonu komórkowego. Czwarty krok. Na pewno wiesz, że w trakcie urlopu pojawiają się różne rzeczy, które nas frustrują. Poziom stresu, jakieś emocje, które nie są dla nas fajne. Jak to się dzieje, że mamy te emocje? Tak naprawdę, zanim się pojawia emocja, pojawia się myśl, która generuje taką emocję. Załóżmy, że myślisz sobie, właściwie ten urlop jest za krótki i tak na nim nie zdążę wypocząć. Jaką to może u Ciebie generować emocję? No jak tak myślisz, to właściwie już jesteś prawie myślami w pracy yy, po zakończeniu urlopu, a jeszcze nie rozpocząłeś, nie rozpocząłeś urlopu. Yy, może tam się pojawiać frustracja, może się pojawiać stres, już pewnego rodzaju napięcie. Co się będzie działo, kiedy budzisz się kolejnego dnia podczas tego urlopu znów z kolejną taką myślą? Mija drugi dzień urlopu, trzeci dzień urlopu. Rano wstajesz i myślisz, ten urlop jest za krótki i tak na nim nie odpocznę. Na pewno zaczynasz odliczać dni, a później godziny, ile jeszcze ci zostało do tego urlopu. To buduje już pewne napięcie, które powoduje, że no, ciało i, i umysł nie odpoczywają podczas urlopu. Jaki jest efekt? Jak myślisz? Odpocząłeś podczas tego urlopu? Czy jednak na koniec myślisz sobie, miałem rację, ten urlop był za, za krótki, nie zdążyłem, nie zdążyłam odpocząć. Jak to się dzieje? Nasz mózg działa tak, że potrzebuje potwierdzić rację naszej myśli. Więc jeśli myślę sobie, mój urlop jest zbyt krótki, nie zdążę na nim odpocząć, to mój mózg mówi, no tak, ja ci to potwierdzę, masz rację. Działa to na zasadzie samospełniającej się przepowiedni. Znajdź teraz pięć minut i wypisz wszystkie myśli, które wiesz, że powodują stres i frustrację podczas urlopu. To jest taki czas dla siebie, dla ciebie. Jak już masz spisane myśli, co z nimi robić, kiedy one się pojawiają? Najważniejszy moment uchwycić tę myśl. Już masz świadomość, że ona się pojawia. W tym momencie, żeby dalej nie uruchomić emocji, powiedz tej myśli stop. Możesz powiedzieć nawet na głos. Weź trzy głębokie wdechy, wydechy I przejdź dalej. Nie pozwól, aby ta myśl przejęła nad Tobą inicjatywę. Drugi ważny element, te myśli nasze, to są nawyki. W związku z tym jeden nawyk można poprzez pracę zamienić innym nawykiem, czyli naszą pozytywną myślą, myślą, która mnie wspiera. Jak ja mogę myśleć o urlopie? Mogę myśleć na przykład, zasługuję na to, żeby dobrze odpocząć podczas urlopu. Mogę myśleć, pogoda dla mnie nie ma znaczenia. Tak naprawdę w każdych warunkach pogodowych mogę fajnie odpocząć. Mogę wymyśleć dla siebie taki sposób relaksu i odpoczynku, żeby rzeczywiście się zregenerować. Wypisz sobie teraz takie myśli, które powodują, że czujesz w ciele radość, spokój związany z urlopem. W momencie, kiedy dopadnie cię ta negatywna, frustrująca myśl i powiesz jej stop, przypomnij sobie tę myśl, która działa na ciebie um, budująco, tak? Która daje ci energię do działania, energię do czerpania radości z własnego urlopu. Bo pamiętaj, zasługujesz na to, żeby dobrze odpocząć na urlopie. Dobrego urlopu!